Gąbeczki do makijażu. Odkąd weszły na rynek, każdy z nas poszukuje swojej ulubionej. Jakie ja wybrałam dzisiaj dla Was? Zobaczmy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o gąbeczkach do makijażu yy, i porozmawiamy sobie konkretnie o gąbeczkach, które są w tym momencie moimi ulubionymi. Wybierałam je przez długi czas, to znaczy po prostu testowałam różne gąbki dostępne na rynku. No i jak się zorientowałam, że już po raz kolejny dokupuję tę samą gąbeczkę, no to pomyślałam sobie, że no chyba to są moje ulubione produkty. Dzisiaj pokażę Wam trzy gąbki, które ym, chyba wszystkie, tak, wszystkie są, słuchajcie, polskimi gąbeczkami, gąbeczkami z polskich marek, więc myślę, że to będzie tym bardziej dla Was atrakcyjne. Wszystkie gąbki, które Wam dzisiaj pokażę, jeśli chodzi o ym, swoją cenę, oscylują powiedzmy tak między dwadzieścia pięć a trzydzieści złotych, ale nawet bliżej dwudziestu pięciu. E, oczywiście możecie też szukać tych gąbek na jakichś promocjach z jakimiś kodami rabatowymi jak najbardziej, natomiast ja Wam podaję taką cenę, wiecie, wyjściową, kiedy nie ma absolutnie żadnego rabatu i promocji. E, zacznę od gąbeczki, która się chyba pojawiła mm, najwcześniej w moim życiu i jest to ścięta gąbka z Glam Shopu. Jakbyście się cofnęli u mnie na kanale do jakichś tam ulubieńców, chyba sprzed dwóch lat, czy trzech nawet, to ja już wtedy mówiłam właśnie o tej gąbeczce. Bardzo mnie ym, zaskoczyła ta gąbka, pamiętam, bo zaskoczyła mnie tym, jaka jest właśnie mięciusia, plastyczna i struktura tej gąbki samej w sobie jest jakoś tak y, uformowana, że tę gąbkę bardzo dobrze się czyści. W sensie takim, wiecie, no jakby pranie gąbek, pranie pędzli i tego wszystkiego to jest zmora zawsze dla wszystkich. A tutaj jest tak, że z jakiegoś powodu mam wrażenie, że trochę łatwiej się te zanieczyszczenia z niej wypłukują. To jest gąbeczka ścięta. Glam Shop ma jeszcze takie, wiecie, pełne całe jajko, ma jeszcze jakieś tam w ogóle inne gąbki, takie welwetowe i tak dalej. Na temat tego się nie wypowiadam. Wypowiadam się tylko i wyłącznie na temat tej, bo to jest gąbka, którą ja zawsze z tego Glam Shopu wybieram, czyli ta różowa, yy, ścięta i zawsze biorę tą ściętą, bo lubię też ten kształt. Yy, jest, słuchajcie, mięciutka. Zresztą mogę Wam ją tutaj tak, o. Jest mięciutka, możecie ją, wiecie, tak naprawdę, o, ym, ścisnąć jej ten czubeczek i gdzieś tu, wiecie, pod oko, w różne takie małe miejsca y, spokojnie sobie powchodzić. Bardzo przyjemnie rozkłada się nią podkład, jest super mięciutka. Y, Dodatkowym atutem jakby tej gąbki jest to, że możecie ją kupić i przez internet, i stacjonarnie, dlatego że Glam Shop jest y, na pewno stacjonarnie w Contigo, jest stacjonarnie w drogeriach D M.
Także no, no to sprawia, że i możecie sobie ją dorzucić do zakupów na stronie Glam Shopu i możecie kupić sobie ją jakby bezpośrednio w ym, sklepie. Ona, jeśli chodzi o rozmiar, to mam wrażenie, że jest taka ciut mniejsza niż takie tradycyjne jajka, ale jest to generalnie gąbka z tych dużych. I to, co jest jeszcze dla mnie ważne, to to, że ta gąbka jest w cudzysłowie powtarzalna. To znaczy, że to jest już któraś gąbka z kolei u mnie i za każdym razem te gąbeczki są tak samo dobre, bo czasami, nie wiem, czy zwróciliście, zwróciłyście na to uwagę, ale czasami zdarza się tak, że kupicie ten sam model gąbki z tej samej firmy, a macie wrażenie, jakby to były dwa różne produkty. I tak się zdarza i tego bardzo nie lubię. Natomiast w przypadku tej gąbki, tak jak mówię, to już jest któraś dla mnie gąbka z kolei i ona jest tak samo miękka, tak samo przyjemna, tak samo dobrze się jej używa. Gąbeczka numer dwa to jest chyba gąbeczka, której nie trzeba nikomu przedstawiać i firma, której też nikomu nie trzeba przedstawiać, ponieważ jest to Boho Beauty. No i tak jak mówiłam, ten kształt to jest jeden z moich ulubionych kształtów. Właśnie ten taki ścięty z czubkiem i ścięte jajko. I to, co mogę powiedzieć, to gąbki z Boho Beauty w ogóle, bo miałam różne, są chyba najmiększymi, <laughs> najmiększymi, nie wiem, czy jest takie słowo, najbardziej miękkimi gąbkami, jakie miałam ever, ok? W sensie one są dosłownie, ja, ja ją ledwo co naciskam w tym momencie, one są jak chmurki, wiecie, są super, super plastyczne. Yy, przez to jakby troszkę są bardziej delikatne, więc trzeba na to trochę bardziej uważać podczas mycia tych gąbek, jakby mieć tego świadomość. Natomiast przy aplikacji one są, wiecie, takie mm, mm, super przyjemne. <laughs> Super przyjemne, super mięciutkie, super um, fajne, dają takie odczucie na twarzy, bo wiecie, czasami są gąbki, które są jak taka piłka, że wiecie, dotykacie do twarzy i macie wrażenie, jakbyście się bili po twarzy piłką, a tutaj tak nie jest. Ona się dopasowuje mięciutko do twarzy i jest, hmm, jest cudownie, jest super przyjemnie. Więc um, koniec o tym, jakie są e, atuty tych gąbek z Boho Beauty. Jeśli ktokolwiek kiedykolwiek był na ich stronie, to wie, e, ile tam mamy do wyboru kształtów, kolorów, e, wariantów. I to jest na pewno super, zwłaszcza dla osób, które mm, jakby mocno stawiają na design i chcą, żeby ta gąbka miała właśnie swój konkretny kolor albo, wiecie, jakieś tutaj powiedzmy zdobienie. No, są to na pewno jakby gąbeczki wysokiej jakości i, i wykonane Moim zdaniem, wiecie, z takim przemyśleniem dość intensywnym. Natomiast tak jak mówię, to jest chyba naj, najmiększe gąbki, jakie do tej pory yy, znalazłam. I gąbeczka numer trzy. Jest to, słuchajcie, gąbeczka, której prawdopodobnie sama bym nie przetestowała. Yy, a przetestowałam ją dlatego, że byłam na szkoleniu u Oli Kaj i tam kursantki dostawały, wiecie, takie powiedzmy gift bagi od, od partnerów. I jednym z partnerów jest Muastor. I właśnie to jest gąbeczka, która pochodzi z Muastor. Ma dość nietypowy kształt, jak widzicie, jest takim, wiecie, to ten kształt ma swój jakiś pra- prawidłową nazwę, nie pamiętam jaką, ale to jest taki, mm, widzicie, jak patrzycie z tej strony, to wygląda jak taki po-, pozaokrąglany, powyginany trójkąt. Yy, I powiem Wam, że mnie również ta gąbeczka bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczyła. Yy, również jest mięciutka. Yy, ten kształt taki dość charakterystyczny i specyficzny powoduje, że ona jest bardzo dobra do tego, żeby ją wyginać sobie właśnie na różne o, sposoby, nie? Na przykład, jeżeli ja sobie ją łapię tutaj za te, za te rogi, to mam super, super ten czubeczek tutaj do wchodzenia właśnie pod oko, do wchodzenia, wiecie, gdzieś tu koło nosa. Gąbeczka jest również mięciutka, bardzo przyjemna w użytkowaniu, bardzo przyjemnie się nią aplikuje podkład i też jest taka plastyczna. Dla mnie jest jakby ważne, żeby ta gąbka, wiecie, żeby się nią dało pracować, żeby była miękka, ale żeby też nie było takiej sytuacji, że ja ją zgniotę i ona długo, długo nie wraca do swojego kształtu. Więc tak jak mówię, no jest to gąbeczka, która mnie zaskoczyła, bo tak jak mówię, prawdopodobnie sama bym um, jej nie znalazła w ogóle. <laughs> E, a bardzo się cieszę, że udało mi się ją um, przetestować, bo jest naprawdę fajną gąbką i chyba, wiecie, jest nawet najtańsza z nich wszystkich, bo kosztuje coś dwadzieścia trzy pięćdziesiąt, coś takiego. Ehm, <clears throat> także tak, słuchajcie, to są te moje trzy ulubione gąbeczki na ten moment, czyli Glam Shop, czyli Boho Beauty i um, ten, powiedzmy, blender z, z Muastor. No jedyne co, to zarówno Glam Shop, jak i Boho Beauty możecie dostać i stacjonarnie, i, mm, i przez internet, bo Boho Beauty jest stacjonarnie na przykład w Pigmentach. Nie wiem, czy gdzieś jeszcze. Natomiast jeśli chodzi o gąbkę tą z Muastor, no to ona jest do zamówienia tylko przez internet właśnie na ich stronie. Natomiast, tak jak mówię, wszystkie te gąbki zostały przeze mnie przetestowane. Te z Boho Beauty ma-, miałam w różnych kształtach, w różnych jakby właśnie kolorach i wszystkie były równie miękkie, równie dobrze wykonane i równie, że tak powiem, znowu powtarzalne. Więc mam nadzieję, że ta moja rekomendacja jakoś Wam pomoże i że będzie Wam trochę łatwiej zdecydować się na swoją kolejną gąbeczkę. Jeśli ten film Wam się podobał, to zapraszam Was do polubienia tego filmu, do kliknięcia przycisku subskrybuj i zostania ze mną na dłużej, po to, żebyście mogli, mogły kolejne moje polecenia wziąć pod uwagę i przetestować. Dzięki, do zobaczenia, pa!